Cześć! Pokażę Wam dzisiaj i zrobię test pistoletu do malowania. W tym filmie przetestuję pistolet do malowania marki Wagner model W pięćset dziewięćdziesiąt. Ale zanim przejdę do testu malowania, pokażę Wam, jak jest pistolet zbudowany i jak się go obsługuje. Pistolet kupujemy w komplecie z dwiema nasadkami do malowania: Standard i Wall Extra Spray. Nasadka standardowa jest przeznaczona do malowania cieczami rzadszymi, na przykład grunty, lakiery do drewna, lakiery do metalu, bejce i tym podobne, a nasadka Wall Extra Spray do malowania farbami o większej gęstości, na przykład farba akrylowa, farba fasadowa, farba lateksowa i tym podobne. Dobra, to teraz pokażę Wam taką krótką instrukcję obsługi na sucho. No więc tak, mam tutaj końcówkę standard i łączymy ją z pistoletem w ten sposób, że wkładamy ją pod takim kątem. Mocno wciskamy, a i trzeba pamiętać, żeby ta uszczelka tutaj gumowa, ta czarna, była zawsze posmarowana wa-, wazeliną techniczną, która jest w zestawie. Więc tak, wkładamy, wciskamy i przekręcamy, aż na dole nam zaskoczy. A jeśli chcemy zdemontować końcówkę, to naciskamy na tą łopatkę, przekręcamy w odwrotną stronę i wyciągamy. Z przodu przez pokręcanie końcówki regulujemy kształt strumienia. Teraz to będzie strumień pionowy do malowania poziomego, a teraz to będzie strumień poziomy do malowania pionowego. A jeśli ustawimy trochę pod kątem, to będzie strumień okrągły. I przed regulacją należy trochę poluzować tą nakrętkę żółtą, ustawić strumień i przykręcić dość mocno. U góry regulujemy siłę wydmuchu powietrza. Przy tej końcówce używamy skali od jeden do pięciu. To kółko tutaj to jest regulacja wyrzutu materiału. Jeśli je odkręcimy i nie wciśniemy do, do, do końca cyngla, to wtedy materiał nie będzie mocno wyrzucany. W zbiorniku mamy rurkę, przez którą jest podawany materiał. Jeśli malujemy sufit albo coś u góry, także musimy trzymać pistolet do góry, to wtedy rurka jest w tą stronę ustawiona. A jeśli będziemy malować coś nisko, także pistolet będzie musiał być pochylony w dół, to rurkę ustawiamy w ten sposób. No to pomalujmy coś.
No i dzień później wszystko ładnie wyschło. Powierzchnia jest jednolita. No jak na pierwszy raz to wyszło bardzo dobrze. Zacieków nie porobiłem. No a dzisiaj zagruntuję sobie sufit w tym oto domu. No i dzień później grunt wygląda bardzo dobrze.
Ręka czysta, czyli zagruntowało. Po każdym malowaniu należy wyczyścić końcówkę, czyli odkręcamy zbiornik, myjemy go wodą i pędzlem. Rurkę też wyciągamy, też myjemy wodą i, wodą i pędzlem. I odkręcamy tutaj końcówkę. Ściągamy nakrętkę. Potem jeszcze jest taka jedna końcówka. I jeszcze trzeci element. I tutaj w środku widać uszczelkę czerwoną gumową i ona musi być zawsze czysta, nie może być uszkodzona i musi być zawsze ustawiona tym nacięciem w odpowiednią stronę. Tutaj również czyścimy wodą i pędzlem. Jeśli wszystko jest wyczyszczone, to składamy. Następnie wkładamy rurkę, wlewamy czystą wodę do zbiornika, podłączamy, podłączamy końcówkę do pistoletu, uruchamiamy pistolet i gdy poleci czysty strumień wody, to znaczy, że pistolet mamy wyczyszczony w środku. Jeśli chodzi o końcówkę Wall Extra Spray, to pokażę Wam, czym ona się różni. Tutaj też należy pamiętać, żeby na uszczelce była wazelina. Wciskamy ją do pistoletu, przekręcamy, pistolet zaskoczył. Tutaj regulujemy siłę powietrza, w tym przypadku od pięciu do ośmiu. Tutaj się maluje gęstszymi farbami, więc wymagane jest większe ciśnienie. A tutaj mamy taki czerwony pierścień ze skalą od jeden do dwunastu. Jeśli ustawimy większą liczbę, to będzie podawana większa ilość materiału do pistoletu. Tutaj ustawiamy szerokość strumienia. Teraz jest węższy strumień, szerszy trójkąt, szerszy strumień. W końcówce Wall Extra Spray również regulujemy strumień poprzez pokręcanie nasadki. Jeśli będzie tak ustawiona, to mamy strumień poziomy, malujemy w pionie. Jeśli będzie tak przekręcona, strumień będzie pionowy, malujemy w poziomie. No to teraz pokażę Wam pistolet w praktyce. Mam tutaj taką specjalną taśmę w rolce z Wagnera, którą można odcinać kolory lub na przykład zabezpieczyć drzwi. Malowałem klatkę schodową z białego koloru na biały i dlatego na kamerze nie zawsze widać tą różnicę między starą a nową farbą. Mimo że miejscami stara powłoka była dość mocno przybrudzona, szczególnie nad kaloryferem, ale były też ścianki i dwa sufity skośne z płyty pilśniowej, pomalowane farbą olejną, mocno już przyżółkłe. No i w tym przypadku będzie widać, jak nakładam tą nową farbę. Mimo że malowałem na lakier olejny farbą akrylową, to nie było problemu z pokryciem. Wydaje mi się, że gdyby malował wałkiem, to mógłby się wałek ślizgać, malując po takiej powierzchni.
Malowałem tutaj dwiema technikami. Jedną taką, jak wcześniej na filmie impregnowałem drewno, czyli ruchem dość wolnym w jedną stronę, a raz takimi ruchami naprzemiennymi, szybszymi w obie strony. Żeby farba lepiej pokryła, to jeśli malujemy pierwszą warstwę w poziomie, kolejną należy malować w pionie. Strumień miałem ustawiony szeroko i tak, żeby leciała w miarę delikatna mgiełka. Należy pamiętać, żeby w jednym miejscu za długo nie malować, ponieważ może powstać zaciek, a jeśli tak się stanie, to można go rozwałkować na przykład małym wałkiem. Farbę przed malowaniem trochę rozcieńczyłem wodą, tak około dziesięć procent wody, ale wszystko zależy od tego, jaka gęsta była farba. No i najlepiej, żeby farba miała temperaturę pokojową i żeby nie malować w zbyt niskiej temperaturze. No i po pierwszym razie wygląda to całkiem nieźle. Trzeba trochę zaczekać, aż wyschnie i przemalować drugi raz. Ogólnie malowanie pistoletem nie jest trudne, można się tego szybko nauczyć. Na pewno szybciej się maluje niż wałkiem i pędzlem, szczególnie rogi pomieszczenia, to już jest naprawdę duża różnica. Jedynie trzeba dokładniej zabezpieczyć pomieszczenie i należy malować w maseczce i dobrze jest mieć okulary ochronne. No i ładnie pokryło za drugim razem.
Bardzo ładnie. Ale nagrywasz.
Nawet ta ściana, nawet ten sufit i ta lewa ściana z płyty pilśniowej za drugim razem pokryła. Teraz tylko trzeba posprzątać, pousuwać folię. O, tutaj widać, jaka jest różnica. Tutaj była przyklejona, tutaj była przyklejona taśma.
Nie, to ja idę.
Wszystko ładnie pokryło. Ale efekt dopiero będzie jutro, jak słońce zaświeci, jak wszystko wyschnie. Czyszczenie tej końcówki po malowaniu wygląda analogicznie. Ściągamy końcówkę, nic nie trzeba odkręcać, tylko w pierwszym ruchu ściągamy.
I później odkręcamy kolejny element. I tutaj również mamy bardzo ważną uszczelkę w kolorze czerwonym z wycięciem założona w odpowiednią stronę. Też należy na nią zwrócić uwagę, czy jest czysta, czy nie jest przerwana. Jeśli wszystko jest wyczyszczone pędzlem i wodą, nakładamy wszystko z powrotem. Nakładamy wszystko z powrotem. Nasadka. I tak jak w przypadku tamtej końcówki, wlewamy tutaj wodę lub jakiś rozpuszczalnik, ale nie palny, żeby był. Naciskamy cyngiel do momentu, aż nie poleci strumień czystej wody. Podczas malowania należy zwracać uwagę, żeby końcówka nie była zachlapana, jedna jak i druga. I co jakiś czas najlepiej wycierać je szmatką. Do zestawu dołączona jest taka plastikowa listwa i z tej strony jest ostra końcówka. Jeśli by się zdarzyło, że zatka się dysza, bo na przykład zaschnie farba po dłuższej przerwie, to tą ostrą końcówką można ją wyczyścić. Co jakiś czas również należy sprawdzić stan filtrów, ponieważ tutaj mocno zasysa powietrze pistolet. Tam są filtry, one mogą się czasem przybrudzić. Należy otworzyć, podważyć klapkę tym przyrządem, który dostajemy w zestawie. O i tutaj jest jeden filtr, z drugiej strony jest drugi. Sprawdzamy, ewentualnie gdy będzie brudny, można go wymienić. Dwa filtry zapasowe dostajemy również w zestawie. Filtr wkładamy tak, że najpierw dopychamy jego dół, potem górę i zatrzaskujemy klapkę. Przedstawiłem Wam taką krótką instrukcję obsługi, ale instrukcję należy przeczytać, ponieważ jest tam dużo ważnych informacji, o których nie mówiłem. Jeśli masz jakieś spostrzeżenia albo pytania odnośnie malowania pistoletem, to śmiało pisz w komentarzu. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę, subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, na pewno będą się jeszcze pojawiać filmy o podobnej tematyce. A tymczasem dzięki za uwagę, cześć, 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 cześć. No to pomalujmy coś.